Siema, z tej strony KacpeR, a w dzisiejszym materiale zapraszam Was na Q&A. Tak jak pewnie widzieliście w ostatnim filmie, a dokładnie w komentarzu, napisałem tam, że właśnie w tym odcinku, czyli już drugim na moim kanale, będzie Q&A. I tak, posiadam 20 pytań. Mamy je aktualnie na telefonie, tak? No i co? Ja myślę, że odcinek Wam się spodoba. I co? Lecimy. Pytanie pierwsze. Kojarzysz Narcyza? Jak tak, to którą piosenkę wolisz, jego czy siostry? Szczerze, oczywiście kojarzę go, ale tak szczerze lubię, znaczy lubię, wpadają mi w ucho te obie piosenki, ponieważ ta <laughs> tak zwana Nelly i tak dalej, i tak dalej, albo Narcyz, ty, no, dalej nie będę mówił. Są dla mnie spoko. Dwa. Jak tam się miewa twoja siostra? Ach, Boże. Oficjalnie jej oczywiście nie lubię, ponieważ cały czas mi przeszkadza w nagrywaniu filmów, ale o tym powiem kiedy indziej. 3. Masz dziewczynę? Myślę, że na razie o tym nie będę mówił. Powiem o tym może w późniejszej fazie kanału. 4. Naj youtuber, czyli pewnie mój ulubiony. Czy ja wiem? Jeżeli chodzi tak o gry, to tak moim zdaniem Izak i starszy Evron. Znaczy starszy Evron. Teraz oficjalnie, znaczy oficjalnie od krótkiego czasu zaczynam też Evrona oglądać, bo nie wiem, czy widzieliście, ale pobił rekord świata w killach w Fortnite. On chyba na Oceanii grał wtedy. Nie wiem, już nie pamiętam. I pobił rekord killi, czyli 62 kille. Polecam szoty obejrzeć. Znaczy taki filmik to jest pewnie u niego na kanale. No dobra, przechodzimy do kolejnego pytania. Pytanie piąte. Najlepsza gra. Pewnie moja. Szczerze lubię dużo gier. Lubię, nie wiem, grać w Need for Speed'a Most Wanted z 2005 roku. Lubię CS-a, Rocket League'a. Mam kilka gier, naprawdę nie potrafiłbym powiedzieć, która jest moim zdaniem, znaczy przeze mnie najlepsza.
Bo gram w takiego CS-a tyle samo co w Rocket League'a, a w takiego Need for Speed'a no to wiadomo, przejdzie się raz, przepraszam za to, przejdzie się raz, potem się znudzi i od nowa i tak w kółko. Tak przynajmniej jest ze mną. Pytanie szóste. Interesujesz się czymś poza grami i piłką? Czy ja wiem? Lubię też słuchać muzyki, ale to chyba nie jest takie, że się tym interesuję, tylko po prostu lubię to robić. Także ja myślę, że poza grami i piłką to nic za bardzo. 7. Masz ulubioną piosenkę? Gdyby tu byłoby ulubiony zespół, to powiedziałbym jeden, a tak to oficjalnie, znaczy oficjalnie, nie wiem, co mam z tym oficjalnie, przepraszam za to. Ostatecznie to chyba lubię najbardziej Linkin Park. Stary zespół, wspominałem oczywiście o nim w pierwszym filmiku. Naprawdę super muzykę tworzył przynajmniej, bo teraz szczególnie ma powrócić. Się nie podda, tak przynajmniej słyszałem po filmach różnych. No ale dobrze, przechodzimy do kolejnego pytania. Jakiego typu piosenek najczęściej słuchasz? Radosne, smutne, pobudzający. W tym czasie, tak ostatnimi miesiącami, to ja tak myślę, że jednak smutne. Jakieś takie tentakiony i tak dalej. 9. Ulubione jedzenie. Nie posiadam. <laughs> Schabowy u mamy. <laughs> Heh. Pytanie 10. Ulubiony kolor. Czarno-czerwony. Znaczy, że na przykład niektóre rzeczy są czerwone, a niektóre są czarne. Albo większość jest czarnego, a mniej jest czerwonego. Masz osobę, której ufasz bezgranicznie. Tak, jest to osoba, która mi podesłała te pytania. Z nią można pogadać na wszystkie pytania. Hech. Pozdro. 12. Jakbyś sam siebie opisał z charakteru? Szczerze? Jakby to powiedzieć? Człowiek, który za dużo siedzi na komputerze, lecz wierzy, że zrobi na tym karierę, oraz zachowywujący się w sposób dostateczny. Tak bym powiedział.
Tak, to było 12, to teraz 13. Co się najbardziej... Pewnie co cię najbardziej wkurza w ludziach? Jeżeli kłamią, naprawdę. Miałem już parę takich przypadków, że o, cześć, co tam, tak mówiłem do mojego kolegi, ulubionego oczywiście, a on potem tam nic i szedł dalej. I tak mnie zostawiał, że tak powiem. Także ja nie lubię, jak ktoś oszukuje mnie. Znaczy, oczywiście to uwierzyłbym, jeżeli zrobiłby to, bo tam gdzieś szedł i w ogóle, ale jeżeli to się działo przez 3 lata, to ja podziękuję takiej przyjaźni. Tak, co najbardziej cię wkurza w ludziach to było 14. Jaką miałeś średnią na półrocze tego roku? Z tego co pamiętam 4,25. Tak, to było 4,25. 15. Gdzie planujesz pójść po szkole podstawowej? Chciałem iść do szkoły sportowej. Oczywiście piłka to też jest moja pasja. Lecz z tego co tam patrzyłem, po niej nie za bardzo, znaczy no praktycznie nic oprócz WF-u, że uczenia WF-u w szkole, nie ma do, że tak powiem, pracy. Słyszałem też od kolegi, że jeżeli tam się będzie dobrze sprawować, że na przykład przy graniu w piłkę, tak jak ja to mam, to na przykład opowiadał mi, że miał kolegę, który właśnie dzięki takiej szkole wziął go jakiś klub z ekstraklasy, potem przeszedł do oficjalnego już oficjalnej jedenastki, a potem wyjechał za granicę i gra teraz w La Lidze chyba. Znaczy, jest La Liga, sorry, nie oglądam. Teraz to chyba bardziej Champions League. No ale dobrze. 16. Co cię zainspirowało do założenia kanału? Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, miałem już kilka takich prób nagrywania, tworzenia filmików, intra i tak dalej. Lecz wtedy, że tak powiem, jeszcze nie dorosłem do tego, ponieważ miałem falę hejtu i po prostu się załamałem. Teraz to tak bardziej po tamtych zdarzeniach robię to dla siebie. Dlaczego? Ponieważ... O, przepraszam, ziewnę. Ponieważ trzeba robić to, co się lubi, kocha i tak dalej. Ponieważ... Boże, przepraszam za te moje powtórki. To, co lubimy, to jeżeli nam to wychodzi, to mamy, że tak powiem, inspirację do dalszych działań, że nie możemy się poddać.
To jest moja inspiracja, że nie można się poddawać. 17. Wolisz towarzystwo chłopaków czy dziewczyn? Zależy od sytuacji. Jeżeli na przykład jesteśmy w szkole i tam siedzimy sobie na przerwie, to bardziej chłopaków, ale jeżeli gdzieś tak wychodzimy, jakieś, nie wiem, plac zabaw, że tak powiem, to bardziej u dziewczyn. 18. Dużo spędzasz czasu w necie. W necie to coś tak czuję, że nie za bardzo. Bo jeżeli chodzi o to, że cały czas na Messengerze i tak dalej odpowiadać, to na pewno dużo. Nawet nie jestem w stanie powiedzieć ile. Ale jeżeli chodzi o net, że na przykład Steam, że gry i tak dalej, YouTube, to na pewno sobota, nawet 11 godzin. Tak to na tygodniu po jednej, czy tam dwóch. Tak, 19. Masz już pomysł na kolejny odcinek. Jeżeli byście chcieli, mógłbym zagrać w... <laughs> Przepraszam za to. Mógłbym zagrać w Robloxa lub tak zwaną Hotem z Heroesów trzecich. Oczywiście piszcie w komentarzach, ponieważ jeżeli chcielibyście, to mogę to dla was nagrać. 20. Pytanie 20. Kim byś pragnął zostać w przyszłości? Czy ja wiem? YouTuberem to tak może z hobby. Informatykiem to już tak może bardziej z zawodu. Mam naprawdę wiele dróg, ponieważ jeżeli teraz gram dobrze w piłkę, mogę to rozwijać. Jeżeli teraz znam się na komputerach, umiem tam naprawiać różne rzeczy, czy nawet system i tak dalej, to mogę też to rozwijać. A YouTube to tak zawsze traktowałem to od strony takiej hobby, bo ja rozumiem, że Izak i tak dalej są youtuberami i tak dalej. Przepraszam za to, naprawdę nie wiem co, to chyba po dzisiejszym polskim, bo się spóźniłem i mam wyrzuty sumienia chyba. <laughs> Traktuję innych youtuberów, którzy na tym zarabiają, jako ich zawód, oczywiście. Ale ja bym to traktował tak raczej z hobby niż z zawodu. O, to ostatnie pytanie. No. Także piszcie w komentarzach, jeżeli byście chcieli takie Heroesy, czy jakąś tam inną gierkę. Piszcie oczywiście jaką. Także co? Ja się już chyba z wami żegnam. No. Do zobaczenia. Siema.